Jak to się stało, że zostałeś lekarzem? Przecież chodziłeś do szkoły muzycznej.
Nawet tam kiedyś pan wychowawca powiedział w klasie, że on nie rozumie ludzi, którzy nie wiedzą, czy będą muzykiem, czy będą lekarzem. Ja sobie myślę, no właśnie ja tak mam.
Mhm. <laughs>
Bo myślałem sobie, że coś, z czegoś trzeba żyć przede wszystkim, a lekarz to taka misja, że pomaga ludziom, że w sensie coś realnie zrobi, bo muzyk to pięknie zagra, albo ten, albo tamten, no i tyle, nie?
Mhm. Mhm.
Czy aktor na przykład, nie? Też chodziłem z kumplami, czwórka nas była do takiej szkoły. W Gdyni była taka szkoła.
Mhm.
Studia aktorskie, to żeby tam się uczyli mówić, takich fajnych.
A czekaj, ale studia aktorskie, takie studia, studia?
No, myśmy nawet występowali w Sopocie na tej scenie tam. Ja o Stachury takie były przedstawienia.
Mhm.
Z Henrykiem Bisto parę często się mijaliśmy tam w tym teatrze.
Wow.
Takie bardzo sympatyczne. Takie, wiesz, rzeczy robiłem, które mi się podobały, które czułem, że to będzie fajne i zresztą ci kumple dalej siedzą w tej branży.
Mhm.
Ja chciałem być lekarzem, myślę sobie, fajnie będzie pomagać ludziom, czy zoperować coś, wiesz, no oglądałem się filmów doktora Wilczura.
Mhm.
A w ogóle też o tym myślałem, że jak doktor Dolittle, jak miałem tam trzecia, czwarta klasa podstawówki, kurde, on znał język tych zwierząt i im pomaga, ale to bajka, ja też bym tak chciał, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli gadać z tymi ludźmi. Chyba też to robię, wiesz, bo ja z osobami rozmawiam, bo chyba współcześnie najczęstszą chorobą to nie są nowotwory czy choroby układu krążenia, tylko samotność i brak rozmowy.
Mhm. Tak.
My ze sobą w ogóle nie gadamy.